W porządku obrad sesji Rady Miasta znalazł się projekt uchwały mówiący o wydzierżawieniu terenu nad zalewem Zimna Woda, na którym znajdują się niszczejące domki letniskowe.
Ta uchwała została zgłoszona przez klub radnych Razem Ponad Podziałami i uważam, że to była dobra uchwała i dobra propozycja, tak aby ten teren, tą działkę z tymi domkami wydzierżawić na okres 20-25 lat, żeby potencjalny inwestor, przedsiębiorca widział w tym sens i stopę zwrotu dla tej inwestycji. Niestety nie spotkało się to z akceptacją.
Projekt klubu Razem Ponad Podziałami poparło tylko 4 radnych, 11 było przeciw.
Wydzierżawić to można halę produkcyjną, halę magazynową, handlową, można wydzierżawić ośrodek wypoczynkowy. Gdy kiedyś miasto zbuduje domki, wydzierżawi komuś, kto dobrze poprowadzi ten interes.
Jest to bardzo dyskusyjna sprawa, dlatego że wydzierżawienie samego terenu, notabene nieuzbrojonego, bez instalacji wodociągowej, kanalizacyjnej, elektrycznej, to wszystko trzeba zbudować. Zbudować domki i co później, co po latach 20, powiedzmy, po zakończeniu okresu dzierżawy, jak to rozliczyć, jak zwrócić, czy zadośćuczynić tym naniesieniom, które poczyni inwestor. Są to bardzo trudne sprawy i myślę, że to gra nie warta świeczki. Jedyna sensowna sytuacja to jest klarowne wybudowanie przez miasto obiektów, budynków. No dobrze byłoby z pomocą finansów z zewnątrz. To są ruiny, które należy usunąć, a w to miejsce postawić odpowiednie obiekty noclegowe godne tego miejsca.
Pewną propozycję przedstawił też radnym burmistrz Piotr Płudowski.
Zaproponowałem radnym, abyśmy rozważyli taką możliwość, aby tam jest jeszcze takie fajne miejsce i taka działka, którą można byłoby wydzielić i na tej działce zmieściłby się jakiś biznes hotelarski, a za pieniądze ze sprzedaży tej działki spokojnie byśmy te domki wyremontowali czy też odbudowali i nie byłoby potrzeby ich dzierżawienia na zewnątrz.
No to jest propozycja pana burmistrza. Na tą chwilę nie było żadnej dyskusji i nie da się określić tak szybko, czy to jest dobry pomysł, czy zły, do dyskusji. Burmistrz zaproponował, to zawsze trzeba rozmawiać.
Całą sytuację burmistrz Piotr Płudowski komentuje tak.
W mojej ocenie jest to takie swoiste never ending story i ten temat będzie wracał, no, chyba że radni zaakceptują moją propozycję, mój pomysł, aby pieniądze ze sprzedaży działki, która mogłaby zacząć żyć i na której mógłby się jakiś biznes hotelarski zacząć toczyć, przeznaczyć na remont tych istniejących domków, czy też wybudowanie na ich fundamentach nowych.
Domki letniskowe nad zalewem Zimna Woda wybudowano w latach 70. Administrowane są przez Ośrodek Sportu i Rekreacji. Na tym terenie nic się dziś nie dzieje.